Wymyślanie dzieciom wakacyjnej rozrywki to dla animatorów z legionowskiej Poczytalni chleb powszedni. W tym roku postarali się oni jednak, aby ten wypiek był dla uczestników wyjątkowo apetyczny i smakowity. Głównie dlatego, że ze względu na wojnę toczącą się za naszą wschodnią granicą, organizowane pod szyldem książnicy zajęcia stały się na swój sposób międzynarodowe. Za przygotowaniem kolejnej edycji bibliotecznego Lata w mieście jak zwykle kryli się ludzie z Poczytalni oraz członkowie Legionowskiego Stowarzyszenia Myślących Pozytywnie.
Akcja była dla mieszkańców Legionowa oraz ukraińskich dzieci. Zajęcia odbywały się stacjonarnie w Poczytalni oraz zorganizowaliśmy kilka wycieczek.
Tak jak powiedziała Karolina, tegoroczne wakacje rzeczywiście upływały pod hasłem polsko-ukraińskiej akcji Lato w mieście. Z tej akcji skorzystało trzydzieści ukraińskich dzieci w wieku siedem jedenaście lat.
Biorąc pod uwagę liczbę i kaliber przygotowanych atrakcji, żaden z młodych uczestników nie miał powodów do narzekań, w czym spora zasługa również gości z kraju zaatakowanego w lutym przez wojska Putina.
Panie z Ukrainy, które zajmowały się na Ukrainie nauczaniem, zorganizowały bardzo fajne konkursy, na których skorzystały także i polskie dzieci. Konkursy edukacyjne, gry, zabawy, rywalizacja bardzo zdrowa, bardzo fajna. Dzieciaki miały naprawdę mnóstwo atrakcji, a takie, na które szczególnie czekały, no to oczywiście wycieczki. Wycieczki do parków rozrywki, między innymi do Majalandu i do Julinka, ale także były wyjazdy na basen.
Przydały się też dobre kontakty z legionowskimi harcerzami. Dzięki organizacyjnej pomocy druha Roberta Pruchnickiego młodzi ludzie mogli pohasać po lesie, biorąc udział w grach i zabawach ruchowych, a także, jak zwykle czynią to właśnie harcerze, razem odpocząć, zjeść i zrelaksować się przy ognisku.
W związku z tym akcja miała w zasadzie wszystkie elementy i edukacyjne, i rozrywkowe, i trochę pośpiewały, i przede wszystkim skorzystały zarówno dzieci polskie, jak i dzieci ukraińskie.
Czas, jako się rzekło, spędzały one w trakcie zajęć rozmaicie. Dla ich animatorów zawsze jednak najważniejsze były zadowolenie i satysfakcja uczestników, wyrażana zarówno po polsku oraz ukraińsku, jak i bez słów, poprzez tyleż szerokie, co szczere uśmiechy.
W Poczytalni dzieciaki miały zajęcia integracyjne, jak również zajęcia plastyczne, a dokładnie robiły z betonu odlewy liści, po czym je malowały na dowolne, w dowolnych, na dowolne kolory.
Jak zatem widać, podczas bibliotecznego lata w mieście dzieci dosłownie i w przenośni miały wiele okazji, aby coś zmalować. Polsko-ukraińską współpracę na tym polu, przynajmniej pod względem lingwistycznym, śmiało można uznać za wzorową.
Bariery językowej praktycznie rzecz biorąc nie było wcale. Oczywiście były drobne elementy, gdzie trzeba było przetłumaczyć pewne rzeczy i do tego oczywiście mieliśmy też profesjonalistę, który pomagał nam właśnie w takich sytuacjach. Natomiast dzieci między sobą dogadywały się świetnie, zawarły liczne przyjaźnie, także wydaje mi się, że taki sposób spędzenia wolnego czasu no, naprawdę jest na dziesiątkę.
A jeśli podczas wakacji dobrze się odpocznie, łatwiej jest we wrześniu powrócić do szkoły i tam skupić się już nie na dziesiątkach, lecz co najmniej na piątkach z plusem.